Witam Was, kochani. Jestem, jak widać, nad morzem. Woda spokojna. Chciałabym porozmawiać z Wami na temat ochrony. Ochrony, jaką dają nam witaminy, minerały, odpowiednie suplementy, odpowiednio dobrane. Zawsze było wiadomo, że to, co my jemy, niestety nie dostarczamy z tym jedzeniem tyle składników odżywczych dla naszego organizmu, ile byśmy potrzebowali. Efektem tego są różnego rodzaju choroby. Nawet nie wiemy, skąd one pochodzą. Często ze stresu, ale najczęściej z nieodpowiedniego żywienia. Skutki tego mogą być tak tragiczne, jak dzisiaj dowiedziałam się, aż mi się nogi ugięły pode mną. Kolega, przyjaciel, wspaniały człowiek, dostał się na oddział covidowy, no i został bez opieki. We wtorek przyszły jest jego pogrzeb. Jego przyjaciółka wyszła z tego szpitala, miała widocznie silniejszy organizm i pomimo faktu, że była podobnie traktowana jak on, jednak udało jej się zwalczyć tą grypę, a no on troszeczkę starszy od niej. Efekt taki, jaki jest. Moi kochani, jeżeli nie weźmiemy się za siebie sami, nikt, absolutnie nikt nam w tym nie pomoże. Powiem Wam, co ja biorę. Co dnia biorę cynk, co dnia biorę magnez, biorę jedną kapsułkę bakterii, żywych bakterii, piję soki, sok z zambrozy, który jest naprawdę skondensowanym sokiem z 11 owoców i to wszystko daje efekty. Do tego biorę witaminę D3, dlatego że bardzo mało przebywam na słoneczku. Tak prawie dzisiaj udało mi się wyrwać, bo jest przepiękna pogoda i troszeczkę pobyć nad wodą na słoneczku. Ale witamina D3 jest podstawą tego wszystkiego. Jeżeli naprawdę nie zadbamy o siebie sami, nikt nam w tym nie pomoże. A już najmniej nasza służba nie zdrowia, służba chorych. Bo w tej chwili nawet nie służą chorym, tylko pozwalają im umierać. Coraz częściej widzę nagrania właśnie na ten temat. To przykre, ale taka jest prawda, że ta opieka jest dosłownie upodlona w tej chwili. Bo ci ludzie, którzy powinni dbać o bezpieczeństwo i o zdrowie, dbają tylko o to, żeby ten człowiek chorował.
I możliwie jak najdłużej, bo najdłużej wtedy otrzymują za niego pieniądze. I to nie byle jakie, podwójnie, potrójnie. To jest naprawdę karygodne. Nie można wszystkich lekarzy pod to podciągnąć, bo jest naprawdę super lekarzy całe multum. Ale jest większość takich, którzy boją się, no i wykorzystują sytuację, jaka im się nadarzyła po to, żeby zarobić więcej niż normalnie mogliby zarobić. A już biorąc pod uwagę fakt, wszystkie telewizyty, jak słyszę, moja siostra na telewizytę czeka, no to jest śmiechu warte. Jak można kogoś zbadać, ocenić jego stan zdrowia przez telefon? Że to się nie mieści w głowie, że do czegoś takiego dochodzi u nas, w cywilizowanych krajach. Moi kochani, róbmy coś. Jeżeli nie zrobimy tego dzisiaj, teraz, to potem może być za późno. Duńczycy już wykorzystali swoją szansę. Cofnęli przede wszystkim jedną najgroźniejszą ustawę, która u nas nadal jeszcze obowiązuje, ale większość ludzi, nawet mój mąż mówi, nie, no przecież obowiązkowe szczepienia nie są. Nie obowiązują obowiązkowe szczepienia. I tak ludzie się na to zgadzają, bo nie są obowiązkowe. Spróbujcie potem powiedzieć, że chcecie gdzieś wyjechać, na urlop czy gdziekolwiek. Proszę najpierw zrobić szczepienia, a potem będziecie mogli wyjechać. Nie macie szczepień, nie pojedziecie nigdzie, nawet za granicę swojego miasta. Nie macie szczepień, nie będziecie mogli robić wesel czy czegokolwiek, bo goście nie są zaszczepieni. Ale nadal jest przeświadczenie, że to nie jest obowiązkowe. No niestety. Jest obowiązkowe. Tylko że bardzo podstępnie jest obowiązkowe. Efekt tego będzie naprawdę opłakany. Moi kochani, trzymajcie się zdrowo, pamiętajcie, cynk, witamina C, selen, który oczyszcza i chroni przed rtęcią. Najlepiej, gdybyście brali to w komplecie A, C, E, witamina D3. To, co ja biorę sama, to Wam polecam. A do tego jeszcze biorę komplet grzybów wschodnich w zestawie Maintenance. Jest to super, dlatego że już tam też są te witaminy, o których wcześniej wspomniałam, ale jeszcze ten komplet grzybów naprawdę Chroni nas, jeżeli już mamy cokolwiek, a jeżeli nic nie mamy, to chroni nas przed wirusami, przed bakteriami. Postarajmy się o to. Najlepszym leczeniem jest zapobieganie. Nie ma lepszego sposobu na leczenie. Tylko i wyłącznie zapobieganie chorobom. I życzę Wam, żebyście żyli w zdrowiu, w radości i przede wszystkim dbali o siebie i o rodzinę. Nie nosząc maseczki, bo tym sobie nie pomagacie, ani rodzinie nie pomagacie, tylko sobie jeszcze bardziej szkodzicie. Ale uodparniając swój organizm. Pozdrawiam Was cieplutko i do usłyszenia. No pa!